Drodzy pracownicy, przysłowie na dziś: każdego można zeszmacić. Kozłowski do mnie. Słyszałeś przysłowie na dziś?
Tak, pani prezes.
Co mi powiesz?
Dzień dobry, pani prezes. Miło panią widzieć. Jestem przeszczęśliwy, że pani mnie zawezwała.
No, no, no. Trzy kłamstwa w jednej wypowiedzi.
Jestem szefem działu marketingu, to zobowiązuje.
Kozłowski, skarbeńku, dobrze ci u nas w firmie?
Tak.
A dlaczego?
Proszę?
Dlaczego?
Bo jest miła atmosfera, bo wszyscy się lubią, bo jest luz.
Jest luz.
Tak, luz jest taki, powiem pani normalnie, że ja tak wyluzowany do pracy idę. Ja bym chciał do domu tak wyluzowany iść, jak ja do pracy idę.
Czyli jak jest luz, to pracę macie w dupie.
Tak, luz jest 100%, naprawdę. Tak, ja wszystko mam.
Kozłowski, proszę o raport.
Jaki raport? Pani mnie nie uprzedziła. Skąd ja pani wezmę raport?
Nie wiem, może z dupy, skoro tam macie wszystko. Proszę o raport.
Ale ja nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz cokolwiek.
Cokolwiek?
Tak.
Apli, papli, biten blau. Tak. To ja się pójdę spakować.
Zostań. Przyjmuję twój raport. A teraz wysłuchasz mojego raportu. Raportu samotnej kobiety sukcesu, która kładzie się do łóżka zbyt dużego dla jednej osoby. Kobiety, która wieczorem postanawia wypić lampkę wina, a rano stwierdza, że wypiła butelkę wódki. I co mi powiesz, Kozłowski?
To jeśli chodzi o to łóżko, to jak ono jest za duże dla jednej osoby, to może by tak kupić mniejsze.
Tak. Tak. Tak.
Mniejsze?
Albo przytyć.
A może chciałbyś awansować na mojego kochanka?
Nie, pani prezes, mi tam awanse nie są potrzebne.
Chodź.
Po co mi to? Ja mam 1400 na rękę, mi jest dobrze, naprawdę. Ja się w luksusach. Pani prezes, bardzo panią proszę, ja mam zasady.
Zasady?
Tak, zasady.
Już mi sprzątaczki mówiły, jakie ty masz zasady, Kozłowski, kiedy zamykasz się z nimi w ciemnym, ciasnym kantorku. Wiesz, jak na ciebie mówią? Kantorkowa wyżymaczka.
Niech im pani nie wierzy. To ćpunki. Czy ktoś, kto 8 godzin dziennie wącha domestos, może być wiarygodny?
Kozłowski, powiem wprost. Chcę mieć z tobą dziecko.
Dziecko?
Tak, tak.
Ze mną? To nie lepiej kupić sobie coś ładnego?
Ciebie wybrałam, nie wykręcisz się.
Pani prezes, bardzo panią proszę.
Chodź tutaj, jak cię dorwę, to cię rozerwę.
Pani prezes.
Załoga ci nie pomoże, chodź tutaj.
Pani prezes, ja mam wątpliwości.
A, czyli ty wątpisz, że ja będę dobrą matką. To ja ci udowodnię, że ja potrafię pielęgnować noworodka. Osiewicz do mnie!
Tak, pani prezes?
Kładź się na stół.
Czemu?
Zmienię ci pieluchę.
Ale
Jak będziesz grzeczny, dostaniesz cycusia.
wolałbym podwyżkę.
Najpierw pielucha! Widzisz, jaką jestem dobrą matką. Osiewicz już mówi.
Oczywiście, że mówi, to jest nasz dyrektor sprzedaży.
Rysiu, co tu się dzieje?
Pani prezes próbuje założyć rodzinę.
Z kim?
No ze mną.
To czemu mi spodnie ściąga?
Nie wiem, takie procedury.
To jest mobbing! To jest mobbing! I ja z tym mobbingiem pójdę na policję.
Dobra, przepraszam, trochę mnie poniosło.
Trochę, prawie się przeziębiłem.
Ale to nie może wyjść poza ten pokój.
Nie wyjdzie. Jeśli ja wyjdę stąd z podwyżką.
I ja.
2000.
Na ryj.
Razem 9.
Na ryj! 9 na ryj!
Wynocha pijawki!
Dziękuję bardzo.
Kozłowski! Mówiłeś, że jesteś człowiekiem z zasadami.
Myliłem się. Jestem człowiekiem z podwyżką.